To znowu my, witamy. <laughs>
Chcieliśmy wam trochę opowiedzieć, dlaczego w ogóle zaczęliśmy film nagrywać, bo to ważne. Ponieważ naoglądaliśmy się w tamtym roku filmów, na których pokazywali inni wędkarze, nie będziemy mówili jacy, też znani ludzie, jak nęcić przede wszystkim karpia, co wrzucać do wody, na jakich głębokościach. Tyle tych filmów naglądaliśmy się, że stwierdziliśmy, że część z nich, nie mówię wszystkie, ale część z nich po prostu jest nieprawdą, ponieważ mówią tam przede wszystkim na co łapać, ile wrzucać do wody. Przede wszystkim właśnie o to chodzi, ile wrzucać do wody. Ludzie na filmach tak, wrzucają dosłownie, no bo właśnie tych chorych filmów się naoglądają, wrzucają dosłownie całe wiadra różnych zanęt, kukurydz, kulek i tak dalej.
Niszczą łowiska też, tak, nie?
A tak naprawdę to <clears throat> no, my łapiemy inaczej, strasznie inaczej, to jest całkiem inna, duża przede wszystkim różnica, jeśli chodzi o nasze łapanie. Bo przykładowo jak idziemy na jakieś głębokie łowiska, gdzie jest łapiemy z górek po 6-7 metrów, to tak naprawdę tylko ja stosuję, kolega tutaj też tak stosuje, jedną garść kulek na te, które łapiemy na włoś, a nie żadne kukurydze.
Ewentualnie jakiś dip dobry, szuterek, coś, no.
Tak, no tam może troszkę paletu, bo palet akurat rybom nie zaszkodzi. To palet też można stosować, ale nie wiadra kukurydzy wrzucać do wody i to jeszcze przeważnie na małych akwenach, gdzie jest łowisko płytkie, to tylko szkodzi rybie, bo ona tego wszystkiego nie zeżre. To nie jest w ogóle prawdą.
Później to gnije wszystko na dnie, się psuje, no.
Potem ryby są chore, zdychają i tak właśnie dalej. I potem właściciele łowisk są zdenerwowani na takich właśnie ludzi. Dlatego doradzam wam na to, co zakładacie na włos, tym nęćcie. Możecie tam kukurydzy podsypać, ale jedną łyżkę karpiową, a nie tam całe wiadro od razu.
<laughs> Po 30 kilo, nie?
No i dlatego powstają nasze filmy amatorskie przede wszystkim, to dodam, będą powstawały.
Ładują.
No takich właśnie początkujących w sumie karpiarzy, że właśnie nie wie jak nęcić, co, gdzie i jak. Przede wszystkim możemy powiedzieć, że najważniejsze jest miejsce. 80% sukcesu to jest miejsce. To nie jest tak, że bo ja mam takie kulki, ty masz takie
No, kulki za miliony, nie?
i będziemy ciągać super ryby.
<laughs>
To w ogóle nie o to chodzi. Najważniejsze jest miejsce. Bardzo ważne, no ja nie mówię, bo tu teraz jesteśmy na Chwałowicach. Tutaj jest mały akwen. Tu w sumie jak ktoś nie ma echosondy, ma jakiś ponton czy łódkę z bez echosondy, to śmiało tu może przyjeżdżać, bo tutaj jest akurat no dość proste łowisko.
Ale no, na większe łowiska, gdzie już są głębokości, no to no trzeba mieć tą echosondę, bo bez echosondy to nie ma sensu. No.
A ze stuka tak gdybym musiał poświęcić, wiesz, nie dzień, dwa, tylko to już miesiąc, no a jak nie lepiej, żeby poznać tam dno czy jakieś zakątki.
Z tydzień, tak, no. Dlatego ogólnie polecamy, nawet jak ktoś nie ma funduszy, wiadomo, uzbierać, kupić jakąś najtańszą echosondę, tylko żeby pokazała tą górkę i właśnie, też jest ważne, bo dużo ludzi jak komuś sonduje, bo już nie... Żwirownię sondowałem tam na właściciela prośbę, że właśnie pokazać, jakie są głębokości ostatnio. To od razu mówię, że nieważne gdzie echosonda pokaże, że stoją ryby. Na to nie patrzcie, szukajcie jak najwięcej miejsc takich, czyli przykład daję. Jest 9 metrów, o jest górka 6. Właśnie o takie miejsca chodzi. I też powiem, że jeśli chodzi o stosowanie takich miejsc, czy rzucać na górkę, czy na spadzie, czy pod górką, to zależy przede wszystkim od pogody, od ciśnienia, to zależy od pory roku.
Ta, wiatr, prądy, wszystko, nie?
Tak. Co jeszcze można powiedzieć?
<laughs> Jedźcie i próbujcie, no co? Uczmy się na własnych błędach.
Dokładnie. Nie sypcie do wody za dużo, bo to naprawdę nic nie da, a tylko możecie zaszkodzić rybom. Po troszkę i też są efekty. Znamy to na własnej skórze, bo jak ja naglądałem się tych filmów, moja pierwsza łódka zanętowa bez echosondy, to jak wypływałem, to potrafiłem wypłynąć na 3 razy, nawet 4, załadowaną po full kukurydzami i peletami i kulkami, wszystkim i w ogóle nie miałem efektów. To w końcu stwierdziłem, że spróbuję właśnie praktycznie nęcić, tylko garść.
Garsteczka, kuleczek, tam podsypka jakaś, czy kleik i starcza.
Tak. I to dosłownie ja akurat tak stosuję, że garść tych, co mam na włosie, to samo wrzucam do łódki i dopiero wtedy zaczęły się efekty tych ryb. Te ryby zaczęły brać. No i moje wtedy tak naprawdę się zaczęło karpiowanie. A jak wrzucałem do wody Bóg wie ile, nawet tutaj kiedyś byłem też na Chwałowicach i też wrzuciłem bardzo dużo do wody, nic nie złapałem. A teraz mało wrzucam, łapię. Może akurat w tym momencie fajnych okazów akurat u nas dwóch nie ma. U trzeciego kolegi jest okaz fajny, bo 15-200. To bardzo ładna ryba. Ale co się dzieje, te ryby biorą. Także jest zabawa, są tutaj przede wszystkim na Chwałowicach są ryby bardzo silne. Te takie 6-7 kilo naprawdę robi taką robotę, że aż jesteśmy w szoku, że tak tutaj ryba walczy. I to tyle było z naszej strony. Do zobaczenia.